Do internetu trafiły wczoraj nowe klipy z Ninjago Powstanie Smoków. Nie zostały one opublikowane przez LEGO, są to po prostu kolejne przecieki, dlatego przeanalizujemy sobie je dzisiaj tak na szybko, bo nie widzę sensu, aby jakoś bardzo to rozgrzebywać, skoro oficjalna premiera nowych odcinków ma mieć miejsce już za niecałe 9 dni. Pierwszy klip to scena spotkania się Nii i Sory wraz z Kolem po długiej przerwie wywołanej fuzją. Nie dzieje się tu nic ciekawego, Cole po prostu zapoznaje się z nową bohaterką i opowiada o swojej nowej umiejętności, czyli możliwości przemiany w kamiennego, no można rzec golema. I to tak naprawdę wszystko. Następny klip pokazuje nam fragment z odcinka, w którym ninja odwiedzą administrację, gdzie najprawdopodobniej spotkają Jaya. Lloyd i Arin nie mają pojęcia, gdzie się znajdują, więc postanawiają zapytać jedną z napotkanych osób, która stoi w bardzo długiej kolejce, prawdopodobnie po to, aby ubiegać się o pracę jako agent. Prawdopodobnie, bo na przykład Arin ma nadzieję, że to nie jest kolejka do toalety. W sumie ja też mam taką nadzieję.
Toivottavasti tää ei ole vessajono.
W każdym razie mężczyzna odpowiada im, że znajdują się w administracji w bloku AA99T5. I to wszystko. No, trzeba przyznać, że te dwa klipy nie były zbyt interesujące, ale trzy kolejne dostarczają nam o wiele ciekawszych informacji. Kolejny bowiem to retrospekcja pokazująca nam, jak Raz odwiedził Imperium, przybywając z Wildness. Tak więc potwierdziły się informacje z magazynu LEGO, który twierdził, że właśnie stamtąd pochodzi. W każdym razie Raz zostaje zatrzymany przez strażników Imperium i tłumaczy, że przybył z Wildness i oczekuje go sam cesarz. Zostaje więc wpuszczony do środka, gdzie na tronie siedzi cesarz i jego dwie córki, czyli Beatrix oraz jej siostra bliźniaczka. To właśnie ten moment, w którym Raz zostanie zrekrutowany do szeregów Imperium. W następnym klipie widzimy, jak Percival biegnie razem z Arinem i Lloydem i twierdzi, że teraz nie chce dołączać już do szponów Imperium. Tuż za nimi biegnie Wyldfire, która zachowuje się odrobinę za głośno, więc Kai tłumaczy jej, że to tajna misja, dlatego musi się uciszyć. Nie wiemy jednak póki co, o co w tej misji będzie chodziło. I ostatni klip, który wyciekł, jest zdecydowanie najciekawszy. Przedstawia on nam starcie bohaterów z cesarzową Beatrix w ostatnim, finałowym już odcinku tego sezonu. Ninja próbują przemówić jej do rozsądku, że jeśli dalej będzie korzystała ze swojej broni zasilanej smoczymi rdzeniami, to powiększy szczelinę na niebie nad Imperium tak bardzo, że doprowadzi do zagłady całego świata. A początkowo szczerze myślałem, że tylko Imperium zostanie zniszczone. No, trzeba przyznać, że są to naprawdę solidne klipy, które zapowiadają akcję, grubą <laughs> akcję. Szczególnie jestem ciekaw tego, jak potoczy się finał tegoż sezonu, jak ninja poradzą sobie z Beatrix i co ważniejsze, co później stanie się z Imperium. Czy tak o zniknie i w drugim sezonie już o nim nie usłyszymy, czy może jednak coś tam dalej będzie się działo. A wy, moi drodzy, co sądzicie o tych klipach? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie i życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.